Pomóżcie, panowie, no.
Dobra, yy, yy, dobra, no s- słuchajcie, no bez piny, gdzie jesteście?
Nie.
No my jesteśmy już w środku.
A, dobra, to czekaj, gdzie jest, gdzie było to wejście? E, do cholerne.
Daj mi perełę, daj mi perełę, bo nie.
No ty masz mój miecz, lamusie.
Daj mi perełkę.
Nie, ja mam kit gracza.
A masz mój miecz?
Nie, bo y, zabili mnie wtedy. <laughs>
No serio, taki miecz. A dobra.
E, zabrałem, za on ci za... E, e, bez winy, e.
Dobra, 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 ty bez piny.
To mi ci zabrał.
E.
Dobra.
O nie, biorę
Nie.
Dobra, słuchajcie, to wiecie co, co, wiecie co teraz musimy zrobić?
kit gracza i ci... Gdzie moje ity?
E, panowie.
Wiecie co, wiecie co musimy teraz zrobić?
Nie.
Nie, nie, nie wiesz, wcale nie wiesz! Nie, nie wiesz, o co mi chodzi! Nie wiesz, nie wiesz, nie wiesz!
Serio?
Nie wiesz, to dobra, dajcie łapeczkę w górę, tak, jeśli chcecie więcej oszustów, yy, no to łapka w górę, pięć lajków standardowo i, i lecimy. Z następnym odcinkiem jestem oszustem.
Jak? Ale dlaczego?
A teraz my szybko na spawna.
E, no.
Chodźcie, zabiję!
E, no chłopie, oddaj mi ity.
Zabiję cię! Zgładzę cię! Gdzie moje ity? Ale odzyskać moje ity.
Dobra, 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 do... dobra, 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 słuchajcie.
Ity się.
No!
Dobra, dobra.
Ja. Sorry wam. Sorry wam.
Dobra.
Dobra, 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 bez piny, bez piny, bez piny.
Unsub! Łapka w dół.
No właśnie.
Dobra, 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 nie ma
O.
Ej, ale weźcie,
problemu, nie ma problemu.
Tak,
oddajcie.
Ale nie ma, nie ma problemu i tak będzie więcej łapek w górę, także.
dobra. Mogę, mogę prosić.
Dobra, y, y, więcej odcinków z kolegą, y, albo samemu, szósty, także
Mogę. To
Nie.
łapka w górę.
już.
Nie, nie rób to jaj, daj ity.
Oszukałeś mnie?
Po, ale nie, powiedzcie, żeby dali, dali łapkę w górę.
Ale oszukałeś mnie?
Dobra, dajcie łapkę w górę, dajcie mi moje ity.
No dobrze. Daj. <laughs>
Dobra, dobra, narka, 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 łapki w górę!